Cześć, dziś kolejny pomysł na makowiec w stylu keto, tym razem z bardzo cieniutkim ciastem. Zaczynamy od przygotowania masy makowej. Mak dodaję do mleka z masłem, mieszam i zostawiam do ostudzenia. Teraz przygotujemy ciasto. Łączę wszystkie składniki do uzyskania jednolitej masy. Przekładam na natłuszczony papier, dosyć obficie masłem i do piekarnika piekę góra-dół przez około 10 minut. W tym czasie dodaję pozostałe składniki do masy makowej, mieszam delikatnie i sprawdzam, jak wygląda sytuacja z ciastem, czy już jest ścięte. Musi być elastyczne i nierozpływające się, czyli zastygnięte, ścięte, tak jak ciasto naleśnikowe. Jeśli chcemy, żeby ciasto było jednak grubsze, proponuję przygotować z podwójnej porcji. Możemy także wykorzystać dowolny przepis na elastyczne naleśniki, na przykład bez twarogu naleśniki budyniowe i postępujemy wtedy podobnie, czyli pieczemy tak, żeby ciasto zastygło i potem będzie ono stanowiło naszą bazę do masy makowej. Roluję, pomagając sobie papierem, zawijam jeszcze w papier i kontynuuję pieczenie przez kolejne 10 minut. Jeszcze na koniec zostawiam z rozciętym papierem, tak żeby ciasto odparowało i żeby jeszcze lekko zrumienić wierzch. Teraz przygotujemy lukier, czyli łączę wszystkie składniki, energicznie mieszam. Ważne, żeby masło było miękkie. Jeśli nie jest, możemy rozpuścić całość w kąpieli wodnej. Teraz dekoruję makowiec. Jak widać, jest on już dosyć mocno zmniejszony, także chętnych nie brakowało, bo jest naprawdę bardzo dobry. Dekoruję jeszcze orzechami, zostawiam do zastygnięcia i gotowe. Trwa promocja na Keto Święta i pakiet świąteczny tylko do niedzieli z gratisami, które warto mieć. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!